Jakim cudem wakacje minęły tak szybko? Jesień nie będzie równie wypakowana jak lato, lecz znajdzie się w niej kilka ciekawych anime, głównie kontynuacji. Na początek przypominamy o prawdopodobnie ostatnim sezonie Akademii. Długą drogą przebył Midoriya, by stanąć oko w oko z Shigarakim. I to nie jedyna walka, która nas tam czeka. Nową odsłonę zaliczy serial Ku Twej Wieczności. Jeszcze nie oglądałem drugiego sezonu, ale podejrzewam, że fani Fushiego już zacierają ręce na kolejną porcję jego przygód. Tymczasem fani Gintamy mogą świętować. Gintoki znalazł pracę i został nauczycielem. Czy ten psor uratuje nasze młode pokolenie przed zepsuciem i degeneracją? O, na pewno... na pewno sprawdzę. Tak samo sprawdzę, jak idzie Aoi prowadzenie pensjonatu w innym świecie. Wiele lat czekałem na kontynuację tego isekaja, ponieważ był on dobry. Mam nadzieję, że dwójka będzie podobna. Który to już z kolei sezon Kingdom? Szósty? Patrzcie, jak ta franczyza pędzi. Nadal chcę ją nadrobić. Jesienią wróci Łysy w pelerynie. Drugi sezon nie był zły, lecz rozczarował sporo fanów oczekujących wodotrysków. Czy trójka zaspokoi ich wymagania? Po tak długim oczekiwaniu i procesie produkcyjnym jest na to szansa. Cały rok musieliśmy czekać na dalsze perypetie Ranmy. Ta szalona komedia otrzymała w zeszłym roku przedni remake i jestem pewien, że sequel nie zawiedzie, tym bardziej, że rzeczy dziać się tam będą. Analogicznie dziać się będą rzeczy w Spy Family. Ania, Yor i Lloyd powracają. Jeśli myślicie, że na statku było grubo, to czekajcie, familia szpiegów ma do powiedzenia znacznie więcej w temacie transportu. Akcja Sandy rozgrywa się końcem dwudziestego pierwszego wieku. Japonia z powodu katastrofalnie niskiego wskaźnika urodzeń wprowadza szereg praw mających zwiększyć populację. Pokłosiem tych regulacji jest między innymi zniknięcie z kalendarza Bożego Narodzenia i wymazanie postaci Mikołaja, który jest teraz uważany za postać wręcz mityczną. Sytuacja utrzymuje się aż do dnia, gdy jedna z koleżanek Sandy Kazushige łamie pieczęć na jego ciele, przez co Sanda zamienia się w świętego Mikołaja. Nie martwcie się, nie tylko wy nie zrozumieliście, co się tu odwala. Opis tego tytułu jest delikatnie mówiąc dziwny, to naprawdę może się udać. A za wykonanie odpowiada Science Saru, studio, od którego dostaliśmy Dandadan. Są zainteresowani?
Kolejnym dobrym isekajem, który otrzymał kontynuację, jest Biwakowanie w innym świecie. Jeśli jesteście na diecie, trzymajcie się z dala od tej animki. Mukoda gotuje tak dobrze, że waszą dietę trafi szlag. Życie Hinako to egzystencja. Po stracie rodziny wyczekuje jedynie śmierci, choć sama nie jest w stanie zakończyć swojego życia. Pewnego dnia dziewczyna spotyka syrenę Shiori, która proponuje jej układ. Shiori pożre Hinako, ale dopiero kiedy ta w pełni dojrzeje. Do tego czasu stwór będzie bronić nastolatki, bo mała pachnie wyjątkowo smakowicie i inne yokai chętnie by ją zjadły. Z takim opisem możemy oczekiwać ciekawej produkcji, oby anime było klimatyczne. I na koniec wspomnę o kontynuacji przygód Kopciuszka, co lubił biegać. Druga część Uma Musume Cinderella Grey startuje lada dzień. A co wy zamierzacie obejrzeć? Proszę o komentarze. Mam nadzieję, że jesień jeszcze nas czymś zaskoczy. Do zobaczenia następnym razem.